W tym meczu już 50-34. A więc czas na ostatnią odsłonę pojedynku mistrza Polski Unibaksu Toruń z Cognorem Włókniarzem Częstochowa. Pojedynku wiemy już, że wygranego, bowiem Torunianie prowadzą 50-34. Dwa pytania, które jeszcze możemy sobie zadawać, to pytanie o rozmiary zwycięstwa Unibaksu, no i o to, kto zwycięży w ostatnim wyścigu, w którym zmierzą się najlepsi zawodnicy tego spotkania, a będą to tor pierwszy kask czerwony Ryan Sullivan, tor drugi kask żółty Nicki Pedersen, tor trzeci kask niebieski Chris Holder i tor czwarty kask biały Lee Richardson. Pedersen znakomicie w pierwszym wyścigu nominowanym, w którym pojechał jako rezerwa taktyczna za Szczepaniaka. Teraz już jedzie oczywiście dzięki swoim punktom, które dały mu możliwość startu w wyścigu 15, ale do startu w wyścigu 15 Pedersen nas i siebie oczywiście przyzwyczaił. Zobaczymy, czy i tym razem będą w stanie torunianie pokonać mistrza świata. Sullivan, Pedersen, Holder, Richardson. Taśma w górę i kto najlepiej? Ryan Sullivan prowadzi, tak jest, ale tuż za nim Nicki Pedersen. A teraz przed Pedersenem Richardson. Nie, jednak Pedersen. Właściwie równo jadą obok siebie zawodnicy Włókniarza, ale najważniejsza informacja to ta, że Ryan Sullivan prowadzi. Czwarty Holder, ale jest bardzo blisko Nickiego Pedersena i teraz próbuje bliżej bandy wyprzedzić mistrza świata. Jeszcze to się nie udaje Holderowi, ale on się jeszcze na pewno, na pewno nie podda. Będzie walczył. I chyba teraz będzie pierwszy. Jeszcze nie, jeszcze Pedersen lepszy w wejściu na drugi łuk.
Pierwszy Sullivan. Ostatnie okrążenie. Drugi Richardson. I czy Holder będzie przed Pedersenem? Teraz jeszcze ostatni łuk. Ostatnia prosta. Holder czy Pedersen? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Poczekajmy na oficjalną decyzję. Z tego miejsca nie było tego dokładnie widać. A więc pierwszy Ryan Sullivan, drugi Lee Richardson, trzeci jednak Nicki Pedersen, a bez punktu Chris Holder, ale to jest nieważne. W tym biegu 3-3, ale najważniejsze, że w całych zawodach Unibax Toruń pokonuje Cognor Włókniarz Częstochowę 53-37, a więc aktualny mistrz Polski i lider Centernet Mobile Speedway Ekstraligi nadal niepokonany. Marek Sobolewski, Jakub Fiderewicz, Michał Tuszyński. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na relacje z kolejnych spotkań rozgrywanych na Motoarenie.
Darcy, fantastic day.
Darcy, to wspaniały wieczór.
You are better than a world champion in one heat.
W jednym z wyścigów pokonałeś samego mistrza świata.
It must be fantastic.
Musisz być zadowolony.
Yeah, it's good to get a win over Nicki Pedersen.
To wspaniałe pokonać mistrza świata, to jest naprawdę dla mnie wielka sprawa.
That's a big thing for me. To do that, come here and do that,
It's your first official start. To jest twój pierwszy oficjalny start w Ekstralidze na Moto Arenie.
In Extra League here in Moto Arena, and your first opinion about this new stadium?
Co o niej myślisz?
Yeah, good stadium, like
To wspaniały stadion, ale także mamy znakomitą drużynę, z którą mam nadzieję, że możemy w tym roku zwyciężyć ligę.
we got a good team this year, and we're doing good away, so hopefully we can win this year again.
Panie trenerze, będzie ciężko. To słowa, które najczęściej przed meczem słyszałem od kibiców w Toruniu. Jednak tak ciężko nie było, ale ja słyszałem z pewnych źródeł, że pan się spodziewał wysokiego wyniku, wysokiej wygranej Unibaksu.
To znaczy, tak jeżdżąc po programie kilka razy w różnych wariantach, optowałem koło 48, 42 lub więcej, nie? Ale udało się, bo ich prowadzący pary też mieli wpadkę i dlatego ten wynik się zrobił o wiele większy, jak się spodziewałem.
Dzisiaj pierwszy raz taki wystawiony, można powiedzieć, eksperymentalny skład, ponieważ zrezygnowano z usług Martina Smolińskiego. Trzech juniorów w składzie. Jak pan ocenia? Chyba to była dobra decyzja.
No na pewno, bo każdy punkt zrobiony przez Kusa, czy Warda, czy Celmera, czy Lampkowskiego jest więcej wart jak te zera przywożone przez Smolińskiego, bo no nie da się ukryć, że oni, to będzie procentowało, a oni będą coraz lepiej jeździć. A jeszcze mamy dużo meczy do końca, także że wszystko jest w zasięgu, a oni uwierzą w siebie, a się na pewno bardzo szybko odwdzięczą.
Panie trenerze, ja już o tym mówiłem trenerowi Ząbikowi, że przed meczem słyszałem z ust kibiców najczęściej padające zdanie, że będzie ciężko. Jak się okazało, tak ciężko nie było. Dlaczego?
Znaczy jak ciężko nie było?
Może będzie ciężko naszym zawodnikom wygrać z pana drużyną, jak się okazało, było łatwiej niż wielu kibiców przypuszczało przed meczem.
Tak, ale tu spotkał się lider z wiceliderem i tu wszystko mogło się zdarzyć. I tak jak powiedziałem na konferencji, w 100% wykorzystano atut własnego toru. Ten tor jest nowy, wiadomo, toruńska drużyna jest wjechana maksymalnie, długo trenowali. Dla każdego zawodnika nowego jest zagadką. No i 8, 9, 10, 11 bieg ustawił cały mecz. Potrafiliśmy z początku też wygrać 5-1, 4-2, i mecz by był cały czas na styku, gdyby nie te cztery biegi. No, ja mówię, że to jest to taktyka, zgranie drużyny.
Panie trenerze, korzystając z okazji, chciałbym pana zapytać także o pierwsze wrażenia z Moto Areny.
No nie, no to już jak byłem tutaj na meczu z Zieloną Górą, no wrażenie robi ten stadion niesamowite.
Sponsorami relacji są Arpol Motor Company.